Hej, tu Dalmar. Witam serdecznie w grze Grid dwa. Dawno nie grałem w żadną dobrą ścigałkę. Odpaliłem sobie jak na razie pierwszy wyścig, tyle przejecha- zdążyłem przejechać po to, żeby tam technicznie ustawić kompa pod e, nagrywanie. Zacznę teraz taką prawdziwą karierę od nowa i zobaczymy, z czym się to je. Pamiętam, grałem w pierwszą część, to było tam premierę, tytuł miał w dwa tysiące ósmym roku. To był taki zręcznościówka z, nieźle, z taką dosyć, jak na ścigałkę, mm, nieźle poprowadzoną tłem fabularnym kampanią, gdzie tam stawaliśmy się coraz bardziej popularnym kierowcą w świecie wyścigów, od takiego żółtodzioba do naprawdę znanej jakiejś tam historyjki znanego kierowcy. Zobaczymy, jak to będzie tutaj. Niezła nuta jest, muzyka całkiem przyjemne wrażenie sprawia. No i zdaje się, że jesteśmy.
Hej stary, ciężko pracowaliśmy, by zajść tak daleko. Zachowaj spokój i jedź tak jak zazwyczaj, a na pewno zostaniesz zauważony.
A, całkiem przyjemnie. Udało się. No, dawaj, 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 chłopie. No.
Trzymaj się swojego toru jazdy. Nie możemy pozwolić sobie na takie stłuczki.
Pierwszy zakręt to było Mistrzostwo Świata, ale kolejne to już tak dobrze nie jest.
Prawie go masz. No dalej, wyprzedź go.
Niezły jest ten model zniszczeń. <laughs> Gościowi zderzak obrywało merców, co go łyknąłem.
To ostatnie okrążenie. Jeśli chcesz być na podium, musisz się postarać. Po co tyle agresji?
Cofnijmy sobie.
Jest masa rzeczy, które podczas wyścigu mogą pójść nie tak. Zastanówmy się, co można było poprawić. Wybierz moment, od którego chcesz zacząć i wciśnij przycisk retrospekcja.
Znacznie lepiej.
Właśnie uniknąłeś paskudnego wypadku.
<laughs> No, komentator się trochę gubi, ale wybaczmy. No, ale kalecze.
Widzowie oszaleli na twoim punkcie. Nie zwalniaj.
No, wcale się nie dziwię, że oszaleli na moim punkcie. Biorąc pod uwagę to, jak jadę, zderzak opadł.
Poszło ci rewelacyjnie. Publiczność szaleje. Ja nie byłem w stanie policzyć wszystkich telefonów, którymi cię nagrywano. Teraz na pewno ktoś nas doceni. Zobaczysz.
No, na pewno stałem się mega gwiazdą internetu, biorąc pod uwagę to, jak pojechałem, ale okej. Fajnie wygląda ten model zniszczeń.
Mówi Patrick Callahan. Widzę, że twoje filmiki wywołały niezłą burzę wśród miłośników wyścigów. Zdobyłeś całkiem niezłą grupkę fanów. Poszukuję kierowcy z aspiracjami, który pomoże mi w pewnym przedsięwzięciu. Jeśli zainteresuje cię moja oferta, będziesz mieć okazję uczestniczyć w serii wyścigów na niespotykaną dotąd skalę. Nie musisz decydować się już teraz. Załatwiłem ci możliwość treningu na torze Indianapolis Motor Speedway. Korzystaj z niej do woli i rozważ moją ofertę. Odezwę się za kilka dni.
Tak jak widać, graficznie tytuł całkiem przyjemny. Przyjem-, fajnie, gram na padzie od Xboxa. Całkiem spoko jest ten model sterowania. To jest taki zręcznościowy, ale
Mówiłem, że twój ostatni wyścig wzbudzi sensację? Słyszałeś o Patricku Callahanie? To właśnie z jego powodu tu jesteśmy. Chcę zorganizować światową serię wyścigów, która będzie globalnym fenomenem. A przynajmniej on tak twierdzi. Dziś jest dzień testowy. Pokaż Patrickowi, na co cię stać. Zanim wciśniesz gaz do dechy, spróbuj zapoznać się z trasą.
no jest, można się nauczyć jeździć.
Za tym szerokim lewym wirażem na nasypie czeka cię paskudny zakręt w lewo. Zjedź na prawo i wypatruj znaczników odległości. One pomogą ci ocenić, kiedy zacząć zwalniać. Zmniejsz prędkość i zacznij wypatrywać znaczników. Inaczej przestrzelisz zakręt. Dobra robota. Świetnie wyczułeś punkt hamowania. Dobra, pora na drifty. Rozpędź się porządnie, wciśnij hamulec i gwałtownie skręć przed wejściem w zakręt. Trzymaj zakręt, aż auto zarzuci tyłem. Będziesz musiał dodać gazu, żeby utrzymać drift.
O, ale dymi.
Przygotuj się. Na następnym zakręcie wejdź w drift.
Nie wiem, czy te zakręty są tak wyprofilowane, że on sam...
Gdyby to się zdarzyło podczas zawodów, nie dostałbyś punktów. Na szczęście dziś mamy sporo czasu, by poćwiczyć, więc lepiej bierzmy się do roboty.
No, jak każda gra wymaga ogarnięcia.
Zakręty za mostem są odrobinę ciaśniejsze, dlatego nie wahaj się odjąć trochę gazu, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Ej, spójrz czasem na prędkościomierz i nie czekaj ze skrętem do ostatniej chwili.
O, ale jeżdżę bokami. Dobra. Myślę, że starczy tego treningu. A to jeszcze przyjdzie okazja.
Interesuję się wyścigami od dość dawna. Twój występ w Chicago skłonił mnie, by dać ci możliwość przejechania się po torze w Indianapolis. Mam dla ciebie propozycję. Marzy mi się coś, co nazwałem World Series Racing. Wyobraź sobie maniaków prędkości ze Stanów, mistrzów techniki z Europy i azjatyckich królów driftu uczestniczących razem w zawodach. Nagrodą jest tytuł najlepszego kierowcy świata. Potrzebny nam jednak impuls, ktoś, kto będzie gwiazdą. Na tym polega twoja rola. Weźmiesz udział w wyścigach przeciwko kierowcom z najlepszych klubów w Stanach. Gdy już uda nam się przekonać kluby, podpisać umowy z ich kierowcami i zdobyć ich fanów, wówczas zorganizujemy własne zawody. Potrzebne mi twoje dane osobowe, żeby moi ludzie mogli sporządzić umowę. Mam przeczucie, że wszystko się uda. Do dzieła.
No to jedziemy. Dalmar. Nazwisko. A może tak. Aha. Wiek. Tu smutna prawda. Eee, po pseudonimach. I tu jest fajna sprawa. <laughs> Mianowicie tych, tych ksyw jest naprawdę sporo. Można je sobie odsłuchać.
Dobra, kafar.
A jest też kilka dosyć interesujących. Na przykład jest mleczarz.
Dobra, mleczarz.
<laughs> Ciekawe, kto chciałby się tak nazywać. Gdzieś tu jeszcze był. Hmm. Jeszcze jeden mnie roz-, rozbawiła, jeszcze jedna ksywa. A, mniejsza z tym. Ja sobie wybiorę, o, huragan.
Dobra, huragan.
Brzmi nieźle. I mamy poziom trudności. Co tu mamy? Niski. Grali już wcześniej. Dla tych, którzy grali już wcześniej w gry wyścigowe, to jest niski. Średnie dla pewnych siebie, wysoki dla doświadczonych graczy, bardzo wysoki. Średnie. Uszkodzenia pełne. Podobają mi się ten model.
Na początek otrzymałeś zaproszenie od New Union Race Club i ich największej gwiazdy Harrisona Cartera.
No i tak.
Jeśli dasz mu popalić, z pewnością zainteresuje go propozycja współpracy.
Zobaczmy, co tu jeszcze jest do wyboru. Jest, są kariera, zawody własne, na podzielonym ekranie się można pościgać. Poza tym mamy moje samochody, można sobie obejrzeć. Edytuj barwy gracza, zmień samochód.
Poziom drugi, poziom trzeci, poziom czwarty. A jakbyś wybierzemy, to coś się tu będzie? Honda. Honda N S R X. Eee, zobacz samochód. Tak sobie szybko obejrzymy autko. Można zmieniać kamerę. A, takie klasyczne pierdoły. Co my tu jeszcze mamy? Dosyć szybko się doczytuje. Dodge Challenger. Wszystko w białym tym kolorkach. Czy to ten kolor też zdaje się można edytować? Dodge Challenger i tu była ta Honda. Dobra, wracaj. Hmm, edytuj barwy gracza. Kola. Koła? Można wybrać sobie alufelgi. Hmm. Dobra, ja tam sobie na razie nie będę tu się bawił za mocno w tego typu klimaty, bo no, jak to się nazywa? Szkoda czasu na raz na... Czy na pewno chcesz anulować zmiany? Tak. Zostawimy wszystko na domyślnych ustawieniach. Sklep z pakietami, opcje i dodatki, tam to grafika jest. Czy na pewno chcesz wyjść? Nie chcę wyjść. Zawody. Kariera. No to jedziemy do tego New Union. New E U.
Podczas wyścigów twoim celem jest przekroczyć metę, nim zrobią to konkurenci.
Fani.
Musisz dać z siebie wszystko, by wyprzedzić rywali i zdobyć miejsce na podium.
Hmm. cztery sześć, cztery i pół kilometra ponad. No, mamy tylko Forda z napędem na tył, tym, którym jechaliśmy już.
Unikaj skał, kęp traw i przydrożnych rowów. Mogą one spowodować poważny wypadek. Widzę dziś sporo fanów Cartera. Spróbuj mu ich odebrać.
Chevrolet Camaro. No jedziemy. Aha, czy
New Union to jeden z najlepszych amerykańskich klubów wyścigowych. Jeśli chcesz zwrócić ich uwagę, zajmij miejsce na podium.
A, a, sorry. Chciałem tylko lekko swoją obecność zaznaczyć. Najgorsze jest to, że jak we wszystkich ścigałkach najpierw trzeba trasę poznać.
Prawie go masz. No dalej, wyprzedź go.
Kogo? To robię co mogę, a ile? O. Zdaje się, że moja fura nie jest. O Jezus Maria. No to cofniemy sobie. To jest wielka zaleta tej gry, że nie trzeba się trasy od początku uczyć. Jednego mamy.
Dobra, jesteś w pierwszej trójce.
Świetnie. Za mocno. I znów to samo. Strasznie wrażliwy jest na pedał gazu. Taki prawdziwy samochód z napędem na tylnim, z tylnym napędem, jak ktoś jeździł. Mm. Wjechałem trzeci. O, fura trochę nie wygląda.
Świetnie, jesteś w pierwszej trójce. New Union na pewno znów nas zaprosi.
Zobaczmy powtórkę. To była jedna z zalet poprzedniej części, jak to można wyglądać. Można zmieniać kamery. To jest widok z maski. Tutaj społeczność się skarżyła, że nie ma widoku ze środka, z kokpitu, natomiast yy, mm, o właśnie, taka filmowa kamera jest najfajniejsza zawsze. Yy, natomiast widziałem moda, którego sobie pewnie gdzieś tam zainstaluję, który umożliwia włączenie tych, yy, chyba na bazie jej pierwszej części jest to zrobione, yy, no, widoku z kokpitu. Tam te tekstury trochę, ale podobno nie są zbyt wysokiej jakości, bo tu wszystko wygląda naprawdę ślicznie. A, kamera sama. To jest YouTube. Aha, można bawić się w przewijanie. No dobra.
Ciężko się z nimi ściga, to jest fajne. Będzie, to, to może stanowić wyzwanie ta gra. I te trasy są bajecznie krótkie, to jest też mm, plus tej gry, że nie trzeba się pół godziny gdzieś tutaj ścigać z kimś, żeby dojechać do mety. Tylko na razie były dwie trasy i każda mi zajęła z trzydzieści sekund, może czterdzieści, to takie fajne. Przyjdzie się z pracy, dwa, trzy szybkie wyścigi. Nie trzeba ten poświęcać na to jakiejś tam masy czasu, a można chwilę sobie dla rozrywki tam przejechać jakiś wyścig. Aha, dobra, to to już może byśmy sobie podarowali te powtórki. Wyglądają na całkiem spoko. No, ja jestem dobry. Miałem być na podium, to jestem, tak? Co prawda tego gościa bym wykonany zadania. Trzeba pewnie powtórkę będzie strzelać. Pani? trzy i pół tysiąca? No, zaczynają mnie lubić, znaczy się o to w tym chodzi.
Dobra, huragan. Dobra robota. Wiedziałem, że się spiszesz. Dzięki tobie zwróciliśmy uwagę kolejnego klubu, Transamerica Pacers. By stanąć z nimi do wyścigu, potrzebny ci japoński wóz. Załatwiłem ci dwa do wyboru.
Dwa Nissany. Kompletnie mi te auta nic nie mówią, więc spójrzmy na parametry. Prędkość podobna, przyspieszenie podobne, moc podobna, masa podobna i wszystko jeździ na tył. A weźmiemy sobie auto, które chyba mniej znam.
Dobry wybór.
Na pewno tak.
Możesz udać się na jazdę próbną dowolnie wybranym samochodem. W ten sposób przetestujesz jego osiągi, nim weźmiesz udział w wyścigu. Sponsorzy umożliwiają ci dotarcie do szerszej publiczności. Za każdym razem, gdy na twoim aucie umieszczona zostanie reklama, sponsor wyznaczy ci zadanie. Jeśli je wykonasz, grono twych fanów znacznie się poszerzy.
A, i możemy sobie wybierać sponsowe części wyścigowe. Niech będzie tam. Tutaj losowo gdzieś było. No właśnie. Dalej.
Jesteś gotów? Zajrzyj do kalendarza i postaraj się wygrać.
To jeszcze jeden wyścig.
Masz kilka możliwości. Możesz dalej ścigać się z New Union, przyjąć zaproszenie od Transamerica Pacers. Jeśli natomiast wolisz poćwiczyć, możesz w każdej, tak jak poprzednio, Transamerica Pacers zaprosili cię do udziału w jednym wyścigu. Jeśli udowodnisz, że jesteś w stanie stawić im czoła, na pewno otrzymasz kolejne zaproszenia.
A New Union to są ci Amerykanie, którymi jecha-, jechałem? Kurczę, pojedynek. To chyba nowe jest. Dobra.
Pojedynek to wyścig jeden na jednego. Wygrywa ten, kto pierwszy dotrze do mety. Nie obowiązują kary za zderzenia. Pamiętaj, że rywale również będą to wykorzystywać.
Dwa kilometry. No to jedziemy.
Musisz znaleźć się w pierwszej trójce, jeśli chcesz, żeby Pacers znów cię zaprosili.
W pierwszej trójce? Przecież nas jest dwóch.
Nie startowałeś jeszcze na tym torze, dlatego zapoznaj się z nim podczas pierwszego okrążenia.
Dużo. Dzień dobry. Dużo stabilniej jeździ ten Nissan. Trudniej nim wpaść w poślizg.
Wybrałeś świetne miejsce do driftu, dzięki czemu wykonałeś zadanie.
Pewnie jedno z zadań, które mi sponsorzy wyznaczyli. A, myślałem, że go łyknę. A jednak dałem plamę. Przesadziłem. A dopiero zakręt jest tutaj. Dawaj, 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 ciśnij gościa.
Uważaj przy wyprzedzaniu.
Ciężko się z nim ściga.
Facet nie zawaha się zagrać nieczysto.
To już koniec? pięćdziesiąt sześć sekund i koniec wyścigu.
Doskonale. Udało ci się zdobyć drugie miejsce.
<laughs> No tak. Od nowa. Próbujemy go teraz pokonać. Ależ plama. Retrospekcja. Znów.
Utrzymując auto w drifcie, udało ci się wykonać zadanie.
Drzwi mi odpadną. O!
Świetna robota. Wybrałeś doskonałe miejsce, by wykonać to zadanie.
Nie, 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 nie.
No, tak jak widać, ta gra wymaga trochę pokory. Powiem wam uczciwie, że nie czuć tu przewagi, jaką by teoretycznie,
Dobra robota, zdobywasz zasłużone drugie miejsce.
jaką teoretycznie gracz, ee, gracz w innych grach się ma, czyli mówiąc krótko, no, ten samochód komputerowy przeciwnik ma lepszy, niezłą technikę tych nawet jazdy w porównaniu do moich. No ale co ja mogę po dwóch minutach tak naprawdę powiedzieć na torze spędzonym. Jeździ się bardzo przyjemnie. Pierwsze wrażenie jest mega pozytywne. Do tego cała ta otoczka audiowizualna, muzyka, ten komentator, to wszystko na plus.
Tym razem nie udało ci się pokonać Pacersów na ich terenie. Masz jednak odpowiednie auto i umiejętności, więc spróbuj ponownie.
Więc sobie na pewno spędzę z tym tytułem jakąś tam dłuższą chwilę. Tymczasem pozdrawiam. Hej!